Najsilniejszy kurs korony norweskiej od lat. W poniedziałek rano jeden dolar amerykański był wart dziewięć przecinek siedemdziesiąt jeden korony norweskiej. To najsilniejszy kurs w stosunku do dolara od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dokładnie od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale co ważne, korona również znacząco umocniła się względem euro. Jedno euro warte było jedenaście przecinek pięćdziesiąt cztery w porównaniu do jedenaście przecinek osiemdziesiąt cztery korony w nowy roku, czyli pierwszego stycznia bieżącego roku. Lecimy z tym, chociaż być może niedługo będziemy hamować. Norweski rząd likwiduje dotychczasowe świadczenia dla uchodźców. Teraz zamiast zasiłków będzie praca. Aby być na bieżąco ze sprawami dotyczącymi Norwegii, zachęcam do subskrypcji kanału Mojej Norwegii, do kliknięcia dzwona na YouTubie, do wyrażenia swojej opinii w komentarzu lub nawet do udostępnienia materiału dalej. Dzięki. Norwegia zapowiada pełną zmianę zasad wsparcia dla uchodźców, którzy w ciągu pierwszych pięciu lat pobytu w Norwegii mają stracić prawo do pomocy społecznej i dopłat mieszkaniowych. W ich miejsce, w miejsce tych dopłat pojawi się jedno świadcze-, świadczenie integracyjne. Ma to zwiększyć opłacalność podjęcia pracy. Rząd przyznał, że obecny system nie zawsze zachęcał i zachęca do zatrudnienia się i do pracy. Część uchodźców utrzymuje, otrzymuje wyższe zasiłki i dodatki niż pieniądze za pracę, czyli krótko mówiąc, ich dochody na zasiłku są wyższe niż gdyby pracowali. Nowy model ma to zmienić. Świadczenia będzie, świadczenie będzie stopniowo zmniejszane wraz ze wzrostem dochodów z zatrudnienia. Projekt ustawy trafi do konsultacji społecznych. Dane rządu pokazują, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym około połowa uczestników programu wprowadzącego korzystała jednocześnie z kilku form wsparcia i łączny poziom świadczeń powodował, że praca nie zawsze była finansowo opłacalna. Zatrudnienie wśród uchodźców wynosiło lekko ponad pięćdziesiąt jeden procent wobec prawie osiemdziesiąt procent w całej populacji, zatrudnienia w całej populacji Nor- w Norwegii. Świadczenie dla uchodźców będzie teraz ustalane indywidualnie, uwzględnione zostaną między innymi stan cywilny, liczba dzieci, wiek oraz gmina zamieszkania. Jednocześnie obowiązywać będzie limit maksymalnej wypłaty świadczeń. Świadczenie integracyjne ma być opodatkowane jak wynagrodzenie. Dotychczasowe świadczenia socjalne i mieszkaniowe były zwolnione z jakichkolwiek podatków. I teraz pozostając trochę w temacie, ale bardzo króciutko. Jak wynika z nowego badania, niewielu spośród stu tysięcy ukraińskich uchodźców, którzy przebywają w Norwegii, chce dobrowolnie wrócić do swojej ojczyzny po wojnie. Tylko siedem procent Ukraińców w Norwegii wierzy, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nastanie pokój. Partnerem kanału jest Multinor, który pomoże Ci załatwić wszelkie formalności w języku norweskim. Poza tym może to być również Twoja wygodna platforma do wszelkich, wszelkich tłumaczeń dokumentów. Czyli reasumując, załatwisz i urzędowe sprawy w Norwegii, i również wszystko przetłumaczysz. Oczywiście online, a zespół ekspertów zadba o to, co jest dla Ciebie ewentualnie niejasne. Bez stresu, za to wygodnie. Multinor N O. Służby celne w Norwegii przejęły około dwieście kilogramów marihuany w przesyłce lotniczej na lotnisku w Oslo. Sprawa miała miejsce już jakiś czas temu, dokładnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pod koniec. Funkcjonariusze zwrócili uwagę na kilka nieprawidłowości i zdecydowali o dokładnej kontroli paczek. I cyk, wyszło szydło z worka. W zasadzie dwieście kilo towarku wyszło z worka albo z wielu worków. Po ujawnieniu podjęto decyzję o kontrolowanym dostarczeniu, czyli marihuana została zastąpiona legalnym towarem, już nie marihuaną, a następnie przesyłka trafiła pod wskazany adres. I cyk, po raz drugi zatrzymani usłyszeli zarzut. Jakie wyciągniemy z tego wnioski? Będzie coraz ciężej przykurzyć wąsa po robocie. A teraz garść narkotykowych statystyk. Obecnie kokaina stanowi jedenaście procent wszystkich przechwyconych narkotyków w Norwegii, co niepokoi policję, ponieważ tendencja jest dla kokainy trochę wzrostowa. W zeszłym roku skonfiskowano czterysta cztery kilogramy kokainy, z wyjątkiem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy miały miejsce cztery największe konfiskaty w historii. Ilość kokainy skonfiskowanej w ciągu jednego roku była najwyższa w historii. Co to oznacza? Że Norwegowie mają jednak pieniążki na kolumbijskiego łącznika z szybką zabawą. W skali kraju, jak wspominałem, kokaina stanowi obecnie jedenaście procent wszystkich przyjętych narkotyków w porównaniu z pięcioma procentami, kiedy to było w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Skok jest duży, a nawet bardzo duży. W Oslo proszek stanowi osiemnaście procent wszystkich skonfiskowanych dragów i jest drugą najczęściej konfiskowaną substancją po marihuanie. Coraz więcej Norwegów boi się wojny. Na stronie internetowej Dyrekcji Ochrony Ludności i Gotowości Kryzysowej, która to strona poświęcona jest samoobronie w przypadku wybuchu konfliktu zbrojnego, w ciągu pierwszych dwóch tygodni bieżącego roku ruch wzrósł aż o pięćset procent w porównaniu z normalnym tygodniem i normalnymi tygodniami w roku ubiegłym i w latach poprzednich. Skąd to poruszenie? Nie wiadomo, bo na pewno nie z powodu licznych kontrowersyjnych wypowiedzi prezydenta pana U S A, pana Donalda, pana Trumpa dotyczących nadejścia czasu Grenlandii. Kto by pomyślał jeszcze parę lat temu, czy parę miesięcy temu, że sojusznicy będą bać się innych sojuszników. Rosja wzmacnia obecność wojskową na arktycznym Półwyspie Kolskim.
położonym w bezpośredniej i w bezpośrednim sąsiedztwie Norwegii. Ostrzegł przed tym minister obrony Norwegii dwudziestego pierwszego stycznia podczas rozmowy z mediami. Zwrócił on uwagę, że działania Moskwy trwają mimo strat ponoszonych na froncie w Ukrainie oraz problemów gospodarczych i finansowych Rosji. Region arktyczny pozostaje kluczowy z punktu widzenia bezpieczeństwa. Szczególne znaczenie ma obszar przy granicy z Norwegią, no bo wiadomo, jest przy granicy z Norwegią, więc ma szczególne znaczenie dla Norwegii. W ostatnim czasie w rejonie dochodzi do wyjątkowej koncentracji sił rosyjskich. Na Półwyspie Kolskim rozmieszczono nawet do siedemdziesięciu procent rosyjskiego potencjału nuklearnego drugiego uderzenia. W pobliżu stacjonuje sześć z dwunastu strategicznych okrętów podwodnych o napędzie nuklearnym. Pan Donald, pan Trump na pewno będzie umiał na tym zarobić, pomimo że jest beznadziejnym biznesmenem. W Norwegii po raz pierwszy w historii liczba samochodów elektrycznych przewyższyła liczbę aut z silnikiem diesla. Do przełomu doszło czwartego grudnia zeszłego roku. Tego dnia auta elektryczne stały się najliczniejszą grupą norweskiej motoryzacji w kategorii samochodów osobowych. Auta benzynowe i diesla mają obecnie marginalne znaczenie. Jednocześnie ponad dwie trzecie całej floty nadal stanowią pojazdy z napędem spalinowym. Udział aut elektrycznych w nowej sprzedaży wzrósł z osiemdziesięciu dziewięciu przecinek trzy procent w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym do dziewięćdziesięciu pięciu przecinek sześć procent w ubiegłym roku. Mi, jako posiadaczowi diesla, się to nie podoba, a równocześnie jako posiadaczowi elektryka się to podoba. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku urodziło się dokładnie pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści siedem dzieci w Norwegii. To więcej niż w roku poprzednim. Liczba urodzeń wzrosła o dwa i pół procenta. Wzrosty liczby urodzeń, które zaobserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, utrzymywały się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i jeszcze bardziej przyspieszyły w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Brawo! Mnóżmy się na potęgę, co by było z czego wypłacać emerytury. Norweskie kobiety spędzają przed telefonami najwięcej czasu w całym regionie nordyckim. W czasie wolnym aż trzydzieści trzy procent dorosłych Norweżek spędza przed ekranem ponad cztery godziny dziennie. Tylko dwadzieścia procent Szwedek, prawie dwadzieścia trzy procent Dunek spędza przed ekranami tyle samo czasu. Zarówno na Islandii, jak i w Finlandii grubo poniżej trzydziestu procent kobiet marnuje na telefon powyżej czterech godzin dziennie. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego środowego poranka. Podobnie jak i poranka czwartkowego. Trzymajcie się, dzięki, cześć.